Jest to prezentacja o powstaniu muzeów publicznych. I na samym początku we wprowadzeniu powiem, że muzea publiczne są dziś jednym z najważniejszych elementów dziedzictwa kulturowego oraz istotną atrakcją turystyczną, a ich rozwój był związany zarówno z procesami społecznymi, jak i politycznymi w Europie. Powstanie muzeów publicznych można uznać za przełomowy moment, który umożliwił dostęp do zbiorów sztuki i historii szerokiej publiczności, a nie tylko elitom. I w podpunkcie drugim tutaj pierwsze kolekcje i początki muzealnictwa. W starożytności i średniowieczu cenne przedmioty, dzieła sztuki oraz artefakty były przechowywane głównie w świątyniach, pałacach lub prywatnych kolekcjach władców. I były to tak zwane um, gabinety osobliwości, które pełniły funkcję prestiżową i nie były dostępne dla zwykłych ludzi, zwykłych obywateli. E, następnie rewolucja e, w dostępie do kultury, jest to osiemnasty wiek. E, za właściwy początek muzeów publicznych uważa się oświecenie, które kiedy pojawia się idea upowszechniania wiedzy. I w tym okresie właśnie zaczęto otwierać pierwsze muzea dostępne dla społeczeństwa, na przykład British, Mu- British Museum w Londynie, które było jed- jednym z pierwszych muzeów publicznych na świecie dostępne bezpłatnie. Museo del Prado, początek zbiorów królewskich, a później udostępnione publicznie. I kolekcje naukowe i artystyczne dostępne w formie publicznych ekspozycji. Właśnie oświecenie promowało ideę, że kultura i nauka powinny być dostępne nie tylko dla elity, ale dla każdego obywatela. Muzea publiczne w dziewiętnastym wieku. dziewiętnasty wiek był kluczowy dla rozwoju muzeów i w tym czasie powstały duże narodowe instytucje muzealne. Muzea stawały się symbolem tożsamości narodowej. Rozwijały się zbiory archeologiczne, etnograficzne i przyrodnicze. I także zwiększała się rola muzeów w edukacji publicznej. W podpunkcie piątym demokratyzacja kultury, przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku i wraz z rozwojem klasy średniej oraz edukacji powszechnej muzea zaczęły organizować lekcje, wystawy czasowe i oprowadzania. Wprowadzono nowe metody ekspozycji, a także zwiększono dostępność muzeów, dłuższe godziny otwarcia i niższe ceny biletów. Muzeum stało się miejscem nie tylko dla oglądania eksponatów, ale także nauki i spotkań społecznych. I teraz przejdę do podpunktu szóstego, czyli muzea publiczne współcześnie. W dwudziestym pierwszym wieku można, można przepraszam, w dwudziestym pierwszym wieku muzea pełnią wiele funkcji, na przykład edukacyjną, czyli warsztaty, programy szkolne, a jak również wykłady, turystyczną, czyli ważne atrakcje w miastach, Kulturotwórczą, na przykład promowanie regionalnej tożsamości, społeczną, miejsca integracji i aktywności lokalnych społeczności, cyfrową, wirtualne wystawy, digitalizacja zbiorów. I współczesne muzea publiczne są nowoczesnymi instytucjami, które łączą tradycję z technologią i są ważnym elementem rozwoju turystyki. Rola muzeów publicznych w kształtowaniu społeczeństwa. Muzea publiczne odegrały istotną rolę w procesie kształtowania nowoczesnego społeczeństwa. Umożliwiły szerokim warstwom społecznym kontakt z dziedzictwem kulturowym i nauką. Dostęp do zbiorów sprzyjał rozwojowi świadomości historycznej i narodowej. I muzea stały się narzędziem edukacji obywatelskiej. Muzea publiczne a rozwój nauki. W dziewiętnastym wieku muzea narodowe pełniły funkcję symbolu państwowości i tożsamości narodowej. Zbiory prezentowały historię, sztukę i kulturę danego narodu. Muzea wzmacniały poczucie wspólnoty i ciągłości historycznej. Były również narzędziem budowania prestiżu państwa. I jak chodzi o edukację muzealną, z czasem muzea zaczęły pełnić aktywną funkcję edukacyjną. Wprowadzono lekcje muzealne, oprowadzania tematyczne i warsztaty. Edukacja muzealna uzupełnia system szkolny, a muzea stały się miejscem uczenia się przez doświadczenie. Muzea jako atrakcja turystyczna. Muzea publiczne odgrywają bardzo ważną rolę w rozwoju turystyki kulturowej. Przyciągają turystów krajowych i zagranicznych. Często są jednymi z najczęściej odwiedzanych obiektów w miastach i wpływają na rozwój gospodarczy regionów. Tutaj nowe technologie w muzeach. Współczesne muzea coraz częściej wykorzystują technologie cyfrowe. Stosowane są multimedia, auto, audioprzewodniki, ekspozycje interaktywne. Digitalizacja zbiorów umożliwia dostęp online do kolekcji, a technologia zwiększa atrakcyjność muzeów dla młodego odbiorcy. I społeczna funkcja muzeów. Muzea pełnią, pełnią funkcję miejsc spotkań, integracji społecznej, organizują wydarzenia kulturalne, debaty i wystawy czasowe, angażują lokalne społeczności w działania kulturalne, wzmacniają więź mieszkańców z dziedzictwem regionu. I jak chodzi o znaczenie muzeów w dziewiętnastym wieku, przepraszam, w dwudziestym pierwszym wieku, muzea łączą tradycję z, nowoczesno- z nowoczesnością, są instytu- instytucjami otwartymi, dostępnymi i wielofunkcyjnymi. Pełnią rolę edukacyjną, kulturową, turystyczną i społeczną i stanowią ważny element rozwoju zrównoważonej turystyki. I na samym końcu w podsumowaniu powiem, że powstanie muzeów publicznych było procesem, który trwał wiele stuleci, od prywatnych zbiorów władców aż po duże instytucje narodowe, dostępne dla wszystkich. Muzea stały się kluczowym elementem kultury. Dziś są one nie tylko przechowalnią historii, ale również przestrzenią edukacji, rozwoju i atrakcji turystycznych. I to jest tyle, jak chodzi o powstanie muzeów publicznych i dziękuję za uwagę.